Witam was serdecznie. Ja jestem Zagrajmer, to jest pierwszy odcinek z, pierwszy odcinek z The Elder Scrolls Online. Jakoś sobie to postar-, postaramy się tutaj to jakoś pociąć i tak dalej. Same misje może będę oddawał, albo jakieś ciekawsze walki, ponieważ takie gry M M O R P G no to z reguły są nudne, nie? Szczególnie jak jeszcze się ktoś na tym nie zna. Y, tak jak ja. Tak, więc na początku tak, y, U I, dobra. Tutaj mamy szósty poziom. Wyszedł niedawno nowy dodatek. Umiejętności, gdzie to K? O, proszę bardzo, umiejętności. Mamy jakiś bicz lawy, na początku na to nie zwracam uwagi, ponieważ potem będziemy robić swój domyślny build. Spolszczenie oczywiście mamy. Yy, dobra, no i co? Na początku jesteśmy ogólnie w Tamriel, w lokacji chyba z tego co kojarzę to startowej Stras M K. No ponieważ nie mam jeszcze dodatków, kupiłem sobie grę za dwie dyszki. Potem sobie kupimy ten pakiet E S O, no jeżeli nam się wtedy skończy już content, no to będziemy, no to będziemy kupować już dodatek, nie? Kruszec Powteru, dobra. Yy, wydobywamy coś. Bierzemy. Osiągnięcie, o super, zbieracz. Gdzie mamy iść? Mamy dotrzeć do kopalni. Gdzie jest ta kopalnia? Znajdź króla Demoga, ok. Tu jest do kopalni dojście. Ogólnie historia jest taka, że yy, wylądowaliśmy na tej wyspie, yy, porozmawialiśmy tam z jakąś oficer i zbieramy ludzi dla niej. Już dwóch mam zebranych, teraz został trze-, yy, trzeci gościu, ale oczywiście musimy dla niego misję zrobić, żeby on się zgodził dołączyć do nas. Więc kontynuujmy tą misję. Mamy też jakąś poboczną misję Zabij króla demonów. On był tutaj, leżał gościu. Demony na, na miasto napadają, więc my musimy zabić ich króla, żeby po prostu nie miały przywództwa swojego, no i żeby nie zaatakowały, nie? Żeby wiecie, jak nie ma dowódcy, no to morale armii maleją. Tak, więc może pójdziemy sobie najpierw do tego właśnie króla. Dobra, jesteśmy już blisko tego króla goblinów i przy okazji blisko kopalni. Tutaj właśnie już mnie atakują. Dobra, zawalczymy sobie z nimi. Z bicza go trzaśniemy. No, walka jak na razie tutaj jest łatwa. Mogę mu też tarczy zajebać. Mamy wzmocnienie.
Dobra, no i przeszukujemy, zbieramy na razie wszystko. Dobra, lecimy sobie. No na początku bym nie chciał do tej kopalni iść, tylko do tego króla właśnie i myślę, że tutaj dołem to będzie dobre rozwiązanie. A może i nie, wiecie co? Nie, nie będzie dobre, bo tutaj są kropeczki, czyli my tutaj nie przejdziemy. Znaczy przejdziemy chyba naokoło. Zobaczymy sobie, może tak wodą dojdziemy, może go jakoś wtedy od tyłu zajdziemy. No a przy okazji, że zboczyliśmy z drogi, no to mamy tutaj, proszę bardzo, skrzynię. O kurwa. Ej, udało się odblokować. Ale jaja. <laughs> Dobra, mapa skarbu. Kamasze jakieś lepsze na manę. My nie potrzebujemy many, bo my jesteśmy smoczym rycerzem i... No proszę bardzo, regeneracja kondycji, no i to jest fajnie. Mm, ale my czy my potrzebujemy kondycję? No chyba nie. Dobra, na razie nie będziemy się ubierać jakoś inaczej. Na razie nam ten ekwipunek starcza, może... Może jak dotrzemy do jakiegoś miasta, no to wtedy ja sobie poprzeglądam ten ekwipunek. No i wtedy jakoś wybierzemy. Dobra, walimy z A O E. Tutaj na A O E mam takie uderzenie ziemiste. No i to uderzenie ziemiste powoduje to, że no nie dość, że jest to A O E, no to jeszcze zostawiamy takie kulki. O, właśnie latające kulki. No i te latające kulki, w ogóle czemu ja tak z trzeciej osoby, z pierwszej osoby chciałbym grać? No i te kulki wtedy biją mnie, też naszych rywali jakby. Dobra, jest, mamy króla, on tu za dużej obstawy nie miał. Lecimy z nim. Pierwsze co robimy, to używamy naszych kulek. Dobra, dawaj znowu tych kulek. O, może tak będzie lepiej, tak blisko zza pleców. No i tu już widzę, że to jest wyzwanie, nie? Dobra, bijemy go z bicza. Bardzo fajny damage wchodzi. Manki, many trochę nam zeszło, więc teraz skorzystamy trochę z kondycji. No i dobra. Mamy deptać koronę, misję wykonaną. Jakie rzeczy do podniesienia? No nie, widzę, że tu jego sobowtór leży. Yy, dobrze, no to możemy się przebiec w sumie już do wejścia do tej kopalni. No i zobaczymy, zobaczymy, co tam na nas będzie czekać, nie? Dobra, mamy tutaj, no jesteśmy w kopalni goblinów. Wchodzimy, zobaczymy, jaka tutaj będzie misja dla nas. Widzę, że nie mogę wejść. Pewnie dlatego, że ja jestem w walce.
O, ale dostał bloka. Pięknie. Ty zbierasz tak długo. Gołąbek wymiotny, okej. Jakiś grzybek do alchemii. Czy ja teraz mogę wejść? Oczywiście, że mogę, ponieważ nie jestem w walce. I o to nam chodzi, okej. Wejść na wyższy poziom kopalni. No dobra, on się oczywiście teleportował, a my musimy na piechotę zapierdalać. Dobra, no tak wygląda ta mapa kopalni. Myślę, że tutaj nic się nie stanie, więc możemy to sobie na lajcie skipnąć. Dobra, widzę jak kama jest. Tam po drodze zabiłem sobie wiedźmę jakąś. Ona uciekała, więc musiałem ją bić z tego bicza. No i tak w sumie to nic się nie stało. Spotkaliśmy jakiegoś kamień runiczny przyjaciela, który nam pomógł ją zabić, bo ona uciekała. No je i jejota, dobra. Jodę, oko. No dobra, bierzemy to wszystko. W ogóle czy ja tutaj mam... Nie mam, dobra. Mam tylko polskie napisy. Chyba dlatego, że nie zaktualizowałem tej paczki językowej ze spolszczeniem. No ale no tak czy jak spolszczenie jest fajnie zrobione. No fajnie działa, nie? Też dziwne, że nie ma języka polskiego. Okej, wejdź na wyższy poziom kopalni, jesteśmy. No i co? I... Czekaj, z Jakkarem musimy porozmawiać. Czy ja go przez przypadek minąłem? Chyba tak. Znaczy się nie, no chyba po prostu mamy wyjść stąd. No, a ja czegoś nie szczaję, więc lecimy, nie? Dobra. O, ten gra nekromantą chyba, fajnie. Dobra, idziemy w takim razie do tego Jakkana. Tym tunelem. Mam nadzieję, że się wydostaniemy. W ogóle to mi się podoba, że tutaj są wszędzie ludzie, nie? Nie ma tak jak w WoWie, że praktycznie... No jak ja levelowałem w WoWie do maksymalnego poziomu, no to tam rzadko kogo widziałem. No tam w miastach wiadomo, na instancjach. No ale tutaj patrzcie, no jestem w startowej lokacji, nie? Jeszcze w ogóle w podstawce samej, co pewnie myślałem, że nikt w to nie będzie grał, a tu się okazuje, że ja tu naprawdę bardzo dużo ludzi spotykam, nie? Więc to też może być wina tego, że mapa jest mniejsza jak w WoWie.
No ale odczucie jest yy, dużo lepsze, nie? Niż było. Niż było w WoWie. Chodzi o to, to takie granie razem, o ludzi, to jest M M O w końcu. Dobrze, co tam Jakarn?
This is the part where I trust you.
Dobrze, zaufamy ci.
I'll kill the goblins and the scaffolding in the next room.
W następnym pomieszczeniu zabiję gobliny na rusztowaniu, ty zabierz klejnot, jest w skrzyni pod rusztowaniem.
You grab the gem. It's in a chest on the floor. There's a passage on the far side.
Po prawej stronie pomieszczenia jest przejście.
Take that and meet me outside.
Pójdź nim i spotkajmy się na zewnątrz.
If something goes wrong, regroup at the inn in town.
Jasne. Lecimy. On będzie bił gobliny. No to co? No to biegniemy w takim razie. Po klejnot biorę. No i widzicie, no i tutaj też są... Też są ludzie, nie? Też tutaj biją. Dzięki temu my tak naprawdę możemy wybiec stąd. No i misja wykonana. Nie mus... Znaleźliśmy inne wejście. Nie musieli, nie musieliśmy nikogo zabijać, nie? Znajdź jak kama, okej. Tu widzę, że mam coś na mapie zaznaczone. Krasnoludzką część. Weźmiemy to sobie. Nie wiem tak naprawdę, co to jest. To są chyba takie, znaczy się nie wiem, podejrzewam, że to są tylko takie znajdźki po prostu, nie? O, zanieść bransoletkę i liścik jakiś mamy, dobra. No, myślę, że to są takie bez sensu znajdźki, no ale stwierdziłem, że będę robił sobie te mapy na sto procent chyba.
Over here. I have a question for you.
Dobra, dawaj. O, wilki jakieś. No to A O E, no i padają. Przeszukujemy całą grupę od razu. I dobra, ta krasnoludzka część, ona gdzieś tutaj jest, tak, tak, tutaj. Dobra, widzę nawet już na znaczniku ją. Mamy, czy to będzie trzy, trzy na trzy? Aj, niestety w walkę wszedłem. Jakiś wilk mnie tu zaczął bić. No nie, jeszcze jedna krasnoludzka część jest nam potrzebna. Dobra, lecimy do tego Jakkana. Nie wiem, to jest z Maloguguli. A my mamy... Aha, no to mamy z nią porozmawiać. Okej, a co się stało z Jakgalem?
What were you doing in the mine?
Co robiłeś w kopalni? Widziałeś tam
And did you see a scummy Breton up there? Yakarn.
Jakarn. Kłamca i złodziej ukradł klejnot, klejnot przodownika.
He's a liar and a thief. He stole a gem from Headman Bosek. Now, if the gem came back, Bosek might let him live.
Eee,
Can you help me or not?
kurde, pytanie, czy to jest niby nasz ziomek, ale on nas okłamał, jebać go.
I knew you were a smart one. Smarter than Yakarn. You just saved his life. If you see him...
No i dobra. Zrobione w takim razie. Mamy się spotkać z Jakkanem w gospodzie. No to czekajcie, bo tu była taka kapliczka, wiecie? To gdzie jest ta kapliczka?
Gdzieś tu taka kapliczka do teleportacji. Tu widzę, że jest kapliczka portu. No to może lecimy do tego portu, może... Może tu gdzieś nie zebrałem tej kapliczki. <clears throat> Ważna rzecz, znalazłem sprzedawcę plecaków. Kupimy sobie. Ile mam jeszcze kasy? dwa tysiące trzysta. dziesięć miejsc sobie powiększyliśmy.
Need a bag?
dwa tysiące, no to, to już jest troszkę za drogie. Dobrze, w takim razie, no ja się posprzedawałem, zmieniłem sobie broń. Teraz mamy jakąś taką dwuręczną. Zobaczymy, jak się będzie z tym grało. No a co? A my idziemy do tej karczmy, nie? Tutaj jest karczma, zobaczymy, co on nam powie. Właśnie, bo my ten klejnot oddaliśmy. Porozmawiaj z Irinem, dobra, jest wskazówka.
If you're looking for that bastard Jakarn, he's at the tavern.
Okej.
I overheard him telling a Redguard girl he'd whisk her off to Sentinel, that he was a ship captain.
Podsłuchałem, jak mówił redgardzkiej dziewczynie, że zabierze ją do wartowni, że jest kapitanem statku, omdlała jak głupia, zupełnie jak ja.
She swooned like a fool. I...
Powiedziałabym przodownikowi, gdzie się ukrywa, ale nie znoszę go jeszcze bardziej niż muszę opuścić tą wyspę.
I'd tell the headman where he's hiding if I didn't hate the headman more. I need off this island.
Okej. No to czyli to jest taki kobieciarz z niego, nie? Gdzie jesteś, kurwo? Tutaj jest.
Glad to see you made it out. Well, that's a shame.
Okej, wielka szkoda, jednak pozbycie się ścigającej mnie Morgula to dobry interes, jest nieustępliwa.
Still, getting Mugglerko off my trail is a good trade. She's relentless. I'll be honest, little hurt.
Będę szczery, jestem tylko drań zraniony.
But since you saved my life,
Masz u mnie dług za odzyskanie wolności, a kapitan Kellen potrzebuje twojej pomocy.
seeing as it's you asking, sure. If she's planning a job, I'm in.
O, jednoręczny miecz.
All I ask is I trip off this rock after it's over.
No i to jest fajne. Tylko że ja tarczę sprzedałem, więc pogramy sobie... A, tym też się mogę bronić. O. No to co to za problem? No to nie muszę mieć tarczy, w końcu nie jestem tankiem. Dobrze, może sobie tak. Jakieś tutaj misje są jeszcze. Zanieść bransoletkę. O właśnie, możemy sobie tą bransoletkę zrobić. Bo gdzie ona jest teraz? Ta bransoletka to jest tam, okej. I to mi się na biało podświetla. Okej, to chyba będzie w tą stronę z tą bransoletką. Więc biegniemy sobie, zobaczymy jeszcze dokładnie, to jest w tą stronę. No, posprzedawałem rzeczy, jakaś skrytka bankowa by się przydała, mo- może skrytka gildijna, bo jestem w jakiejś gildii kupieckiej.
No ale to potem to ogarniemy, nie? Na razie chyba wydaje mi się, że musimy wyjść z tej pierwszej wyspy. Dobra, tutaj mamy. My, my to znaleźliśmy tam przy zwłokach tą bransoletkę.
Keep moving. I'm no mood to chat.
Mam liścik i bransoletkę, należały do twojego brata.
I knew that goblin spawn would put a dagger in my back.
Okej, wiedziałam. Zadanie zrobione, mamy siódmy poziom, awans. Pięknie. Oczywiście dajemy wszystko w kondycję, tak jak... No, tak jak przeczytałem, że powinno się tak robić. No i tutaj właśnie broń. Pytanie, co my chcemy? Coś klasowego bym sobie może wziął, ale tutaj nic nie ma, widzę. Pancerz nam niepotrzebny. Serce ziemi mamy. Broń, no co to jest? Ajajaj, no chyba na razie nie mamy w co dać. Ale możemy w premię orka też, nie? Świat. Szelma. Zmniejsza koszt skradania się, no to może nie. Broń, no właśnie, jednoręczna i tarcza, a my mamy... My żeśmy się w dwuręczną teraz zamienili. Więc w ogóle z tego chyba nie będziemy mogli korzystać. Klasowe. No dobra, palące uderzenie. To jest słabe, wiecie, kurwa, ja mam trzy punkty. Średni pancerz, no w to się nie opłaca dawać. Rzemiosło. Tu są pasywki same, rasa też nie. Wiatr, no tu też to nie będzie nic, dobra, lekki pancerz tu możemy dać, ale ja nie wiem, czy ja to chcę. Tak naprawdę, więc chyba sobie... I dobra, zmienimy sobie te kamienne pięści. Aby uleczyć się lub... O, proszę bardzo, to jest leczące się. Ta kamienna pięść. Ale tutaj to... A tu kamienny gigant. Dobra, dawaj giganta, E. Mamy jeden punkt wydany. Kurwa, ten bicz lawy, no też sobie zmienimy tu na coś. Okej, o, to jest takie pół na pół. No dobra, no to dajemy w to. Dobra, jeden punkcik nam został. Dobra, musimy sobie kolejny cel znaleźć. No to tutaj gdzieś była blisko misja. Tutaj właśnie możemy już spotkać się z Kalen. Ale my nie chcemy. My teraz sobie wykonamy misję zdeptać koronę. To jest to, co żeśmy tego... Tego, tego... Tego króla goblinów zabili, nie?
No i dobrze, jesteśmy przy tym gościu od misji.
Did you do it?
Tak, oto korona.
By Kyne, you did it!
Ale zajebiste nagolenniki.
Been expecting them to attack the town any minute. Boss, if it's not goblins, they kicked me out.
Dobra, to nas jakby poboczne misje nas nie interesują. Jasne, ten miecz, no fajny, fajny mieczyk, nie? Wiecie co, spróbujemy go sobie zbadać. Przy okazji pokażę wam ten system, bo możemy sobie takie przedmioty z lupą badać i dzięki temu sufiksy, które tam są, na przykład te naostrzenie, będziemy, tak mi się wydaje, mogli wkładać gdzie indziej. Tu jest kuźnia. Czy ja mogę badaj? Mogę, proszę bardzo. sześć godzin to zajmie. No ja bym chciał to zbadać. Aha, no ten miecz, zbadaj cechę. No i pięknie, no i sześć godzin się nam bada. A my wybieramy sobie następną misję. Wejdź do kryjówki Kalen, udaj się do... Gdzie to jest? Tu. Czekajcie. Aha, bo jeszcze mamy skok zrobić. To tu tego nie rozumiem. Boska tajemnica. Nie mogę sobie tego w ogóle otworzyć. No dobra, no to,
Another distraction.
to spróbujemy sobie w takim razie tą boską tajemnicę zrobić. Tu mamy jakieś, no, jeszcze ciekawych miejsc nie zrobiliśmy. Co, kapliczka została jedna, misja fabularna jedna i interesujące miejsce jedno. Czyli praktycznie teraz nam zostało w tej lokacji tylko chodzenie. No to myślę, że sobie będziemy później robić, jak na przykład już będę miał wierzchowca dostępnego. Doszedłem tutaj do miejsca, ale z tego co widzę, to to jest nawigator, więc nas przeteleportuje stąd. W takim razie my tego nie chcemy, a zajmiemy się rzeczami na tej wyspie, czyli przygotowaniem do skoku. Dobra, jesteśmy pod tawerną. Znaczy się w kryjówce, no to nie jest tawerna. I tutaj mamy jakąś misję dodatkową, widzę. Nicole, dzień dobry.
You're back.
Jesteś z powrotem.
You found anyone else to help us with the heist?
Wynosimy się stąd.
Ha! I knew you.
Pięknie. Dobrze, jakieś tam misje zrobione. O, załoga grotu. Okej. No ale musimy jeszcze właśnie ten napad zrobić. Czyli załogę mamy zebraną, został nam napad.
We've got a crew to rival the legends.
Mamy załogę.
Time to make some money.
Co teraz?
Now we're ready for the real challenge, the heist.
Teraz na skok. Celem jest Boszek. O, okej.
The target's Bosek, that slimy bastard.
Okej.
His sailing logs are the key to our fortune, friend.
Są kluczem do naszego bogactwa. Przyjacielu, to zapis każdego statku.
They're the records of... Those records are worth a fortune to King Absolutely.
Okej. Jak mam to zrobić?
His first, you need a servant's disguise to get into the palace. The papers are in a lockbox on the top.
A potem...
The lockbox is always guarded.
Okej.
The guard's not bright, but he'll raise...
My limbs and wearies my mind.
Rozmawiaj z Nermo. Dzień dobry.
Oh, yes. Hello. I can offer help with the guard, perhaps.
Być może będę w stanie pomóc.
You wish to deal with him?
Tak.
I removed this device from Clanker. When pressed, it produces quite the incapacitating shock.
Usunąłem to urządzenie z blaszaka.
If you would test it for me, preferably let me know if there are...
Okej, wezmę.
I remain and will.
Czyli mamy na obezwładnienie strażnika.
Mm, quite the motley crew, aren't we? She's right. You need a disguise to get anywhere near Bhosek.
Ona ma rację, potrzebujesz przebrania, by dostać się gdziekolwiek w pobliżu Boszeka. Na szczęście masz mnie.
Fortunately, you have me.
Powiedz tylko słowo, a ubranie służby...
Just say the word and I can have servant clothes waiting for you at the palace.
Okej.
My pleasure.
Bierzemy, no jasne. Myślałem, że będę musiał sam znaleźć te przebrania, ale wychodzi na to, że nie. No i nasz złodziejaszek.
It's a wonderful day for a sailing trip. Bosek keeps the key around his neck, cinched to steel. I'll get your disguise and meet me.
Okej. No dobra, czyli w takim razie idziemy do pałacu. Jesteśmy już na obszarze pałacu. Mamy się spotkać z Larisą. Przed pałacem. Dzień dobry.
Well, look who's come to pay a visit. Oh yes, try these on.
O tak, przymierz je.
I'm sure they'll fit you just right.
A jak się mam przebrać? Szaty sługi. Dobra, jesteśmy plebsem, więc idziemy do pałacu. No i co, mamy tam jakieś urządzenie na tego strażnika? Jakiegoś przodownika mamy zapytać. Chuja. Okej. Zapytamy się chuja. To teraz sługa, okej.
Oncy's bones, what is it now? Shouted at you too, did he?
Na ciebie też krzyczał, co nie? Przed chwilą poszedł zabić się swoim...
He just went out back to carouse with the latest slatterns from the mainland.
Okay.
Best hurry up and refill his drink. You don't want...
Wejdź na dziedziniec pałacu, okej. Zdobądź klucz Boseka. Kurde, szkoda, że zapisać nie można. W sumie nie wiem, jak to zrobić. Ale czekaj, oni coś gadali, żeby mu dolać do kielicha. Ja mogę tu dolać? Nie. Ej, to jest w ogóle jakarm.
Ah, my lowly servant, you're just in time.
Co się stało Boszekowi?
My dear friend, Headman Bosek, is sleeping off the attentions of these two lovely ladies.
Najdroższy przyjacielu, przodownik Boszek odsypia zainteresowanie, jakim obdarzył go te dwie urocze damy.
They are quite a handful.
And an eyeful, too. Why don't you take the good headman's key inside for safekeeping?
Są równie zręczne, co mnie dla oka. Czemu nie weźmiesz na przykład? Tak zrobię. Okej. Czyli rozumiem, że on dał nam klucz. No i my teraz... W sumie nie wiem, co my teraz. Okay, mamy po prostu znaleźć skrzynię Boseka. Plecak, służące. Tu jest jakaś skrzynia. Kurde, no nie mogę tego otworzyć, bo to są te... No te sługi, a nie wiadomo jak oni podejdą, nie? Tego. Myślę, że to będzie właśnie na wyższym piętrze. Okej, jeszcze z tym gościem. Użyj urządzenia na Remo, ale jak? Czy my tu coś mamy? Chyba nie mamy. A, dobra. Paraliżowany gościu. Skrzynia Boseka. Rejestr dostaw. No i co? No i idziemy teraz do doków w takim razie. Mogliśmy to chyba zrobić też tak na... na ostro. No ale na szczęście udało nam się to po cichutku załatwić fajnie, fabularnie, bo skorzystaliśmy z pomocy... Bo skorzystaliśmy z pomocy naszych ziomeczków, nie? Dobra, lecimy sobie w takim razie do portu.
Do so.
Dobra, jesteśmy już przy porcie. Dobiegamy, no i zobaczymy co teraz. Czy my w ogóle uciekniemy z tej, mis- tej miejscówki? Czemu ty mi się tak zacinasz, gro? Dzień dobry.
My friend, welcome back.
Oto rejestry dostaw. Podążaj za kapitan Kalen. No okej.
Here you are, Tharwab, the shipping logs that show Bosek's defiance of the king's decree.
No i rozjebiemy go teraz. Dobra, może wejdźmy na ten statek troszkę szybciej.
Come on, it's time to go.
Tu widzę, że gościu czeka na nas też. Okej. No i co? Pewnie pójdzie za ster. Będzie sterować, nie?
On your feet, man your stations. Prepare to sail.
Tutaj jest, dobra. To poczekamy tutaj. Nie, ona się tylko zatrzymała wydać rozkaz. Ale co ty zrobisz, jak na górę wejdziesz?
A, no tak, ster jest pusty, okej. Chwytaj za ster.
Finally, home to Betnikh. I've missed my clan. Before we leave for Betnikh, talk to the crew.
Ech.
Get familiar with them. It'll be a long trip.
Dobra. Jestem gotowy.
Then we leave for Betnikh, an orc island that hasn't yet joined the Covenant.
Na Betnikh, Wyspę Orków. O, to nasze dziedzictwo, nie?
I hope to change that. Lambor's happy to go home. She may try to thank you with ale.
Lambor, okej, będziesz miał przyjaciółkę na całe życie.
My advice? Make it to six mugs. You'll have a friend for life.
Dotrwaj do szóstego kufla, okej. No i co, teleportujemy się chyba na wyspę drugą, czyli jeden rozdział zakończony. Bardzo mnie to cieszy. Dobra. To co, myślę, że tutaj zakończymy, no. Na razie i cześć.